Władysław Stanisław Reymont, Komediantka. Odcinek dwudziesty dziewiąty. Czyta Kaja Walden. Komedianty jesteście, nie artysty! Zawołał rozgniewany inspicjent i wyszedł na ogródek. Zaczęli po kolei opowiadać najrozmaitsze kawały, bo ten temat był niewyczerpany i zawsze znajdował mówców i chętnych słuchaczy. Deszcz wciąż padał i na świecie było coraz zimniej i posępniej, więc się skupili ściślej i opowiadali. Wtem przerwały im głośne krzyki dochodzące ze sceny. Cicho! Co to? Ach, Majkowska kontra Topolski. Scena wolnej miłości. Janka wyszła, żeby zobaczyć, co się tam dzieje. Na scenie prawie ciemnej kłóciła się bohaterska para towarzystwa. Gdzieżeś był? Krzyczała Majkowska, przyskakując do niego z pięściami. Daj mi spokój, Mela. Gdzieżeś był przez całą noc? Proszę cię, odejdź. Kiedyś chora, to idź do domu. Grałeś, co? A ja sukni nie mam. Kolacji nie miałam sobie wczoraj za co kupić. Dlaczegoś nie chciała? A ty byś chciał, ja wiem, ty byś chciała, żebym ja miała pieniądze. Mógłbyś grać. Miałbyś za co grać. Pomagałbyś mi nawet mieć pieniądze. Nikczemnik podły. Rzuciła się na niego nerwowo i zajadle. Piękna, posągowa jej twarz pałała rozdrażnieniem, a z gardła zaciśniętego wydobywały się krótkie, przeciągłe sykania. Wpadła w paroksyzm histeryi, pochwyciła go za ramię, szczepała i trzęsła nim, nie wiedząc sama, co robi. Topolski zniecierpliwiony uderzył ją i odepchnął od siebie gwałtownie. Majkowska prawie z rykiem, tak głos jej nie miał nic ludzkiego, przerywanym śmiechem i płaczem, z tragicznym załamaniem się upadła przed nim na kolana. Moryś, kochanku duszy mojej, przebacz, słońce moje, psia krew, łajdaku ty, najdroższy mój, przebacz mi. Przyczołgała mu się do nóg, pochwyciła go za ręce i zaczęła je z uniesieniem całować. Topolski stał chmurny, żal mu jej było i wstyd własnego uniesienia, więc tylko gryzł papierosa i szeptał cicho. Wstańże, nie graj komedii. Chyba nie masz wstydu. Zaraz się tutaj wszyscy zlecą. Przybiegła matka Majkowskiej. Stara, podobna do wiedźmy kobieta, usiłowała ją podnieść z ziemi. Mela, curuchno! Niech matka zabierze tę wariatkę, robi tylko skandale, rzekł Topolski i wyszedł na ogródek. Curuchno, a widzisz, mówiłam, prosiłam, nie bierz go, taki fatygant, nie umie cię uszanować i jeszcze ci tylko zdrowie niszczy, a tamten? Masz, masz, kochana Melciu, wstań, dzieciąteczko, wstań.
Idź, matka, do choroby, zawołała Majkowska. Odtrąciła starą, zerwała się z ziemi, wytarła sobie twarz i zaczęła szybko chodzić po scenie. Musiała w ten gwałtowny ruch wyładować z siebie resztę złości, bo zaczęła nucić i uśmiechała się do siebie. A później zawołała do Janki najnaturalniejszym głosem. Może pani pójdzie ze mną na miasto? Dobrze, nawet deszcz już przestał padać, odpowiedziała Janka, spoglądając na jej twarz. Co? To mam soliterka. Widziała pani? Widziałam i nie mogę jeszcze stłumić oburzenia. I głupstwo. Wiele już rzeczy zrozumiałam z trudem w teatrze i wytłumaczyłam sobie jak mogłam, ale takiej sceny nie potrafię. Jak to pani możesz znieść coś podobnego? Za bardzo go kocham, aby zważać na takie bagatelki. Janka zaczęła się śmiać nerwowo. Tylko w operetce można coś podobnego zobaczyć. No i za kulisami. Ba! Ja się zemszczę. Pani się zemści? Ciekawam bardzo, bo ja nigdy, nigdy bym nie darowała. Wyjdę za niego. Musi się ze mną ożenić. To będzie zemsta? Zawołała zdumiona Janka. Nie potrzeba lepszej. Już ja mu urządzę życie. Wie pani? Wstąpmy najpierw do cukierni. Muszę kupić czekolady. Nie miałaś pani na kolację, zawołała mimo woli Janka. Ha, toś mi pani jeszcze naiwna. Och, widziałaś pani tego, co mi bukiety przysyła i myślisz, że jestem bez grosza? Gdzieżeś się pani taka uchowała, to wprost pyszne. I znowu uśmiała się jak wariatka, aż się przechodnie na ulicy oglądali za nimi. Zmieniła nagle ton mowy i zapytała ciekawie. Masz pani kogo? Mam. Sztukę, odpowiedziała Janka poważnie, nieobrażona nawet zapytaniem, bo wiedziała, że to są rzeczy dość zwykłe w teatrze. Jesteś pani albo bardzo ambitną, albo bardzo mądrą. Nie znałam pani, rzekła Majkowska i zaczęła przysłuchiwać się jej uważniej. Ambitną być może, bo mam tylko jeden cel w teatrze – sztukę. Nie grajże pani ze mną farsy. <laughs> Sztuka, cel życia. To motyw do pysznego kupletu, choć stary kawał. Jak dla kogo? Majkowska zamilkła. Zaczęła nad czymś rozmyślać chmurnie, bo przeczuwała w niej rywalkę i do tego groźną, przez swoją inteligencję. Ledwiem dogonił, panie, zawołał ktoś za nimi. Mecenas tutaj? Nie na służbie? Szepnęła złośliwie Majkowska, bo zawsze chodził z dyrektorową. Chcę zamienić panią. Właśnie szukam miejsca.
U mnie ciężkie obowiązki. O, to dziękuję, jestem już za stary. Znam kogoś, co by był względniejszym na moje lata. I skłonił się z wyszukaną grzecznością przed Janką. Idzie mecenas z nami? Owszem, ale panie pozwolą, że ja poprowadzę. Zawsze zgoda. Proponuję śniadanie w Wersalu. Ja muszę wrócić, rzekła Janka. Przecież nie skończyli jeszcze czytań... czytania sztuki. Skończą i bez pani. Chodźmy. Szli wolno, bo deszcz ustał zupełnie i lipcowe słońce osuszało błoto ulic. Mecenas się szastał, zaglądał w oczy Jance i uśmiechał się znacząco. Kłaniał się znajomym i wobec młodych przechodniów przybierał minę zwycięzcy. W Wersalu było pusto. Rozsiedli się przy balustradzie i mecenas zarządził dość wykwintne śniadanie. Janka żenowała się trochę z początku, ale widząc, że Majkowska zachowuje się z taką swobodą jak zawsze, odzyskała humor i nie zwracała uwagi na garsonów ani na spoglądających z uśmiechem przechodniów. Mecenas usługiwał tylko Jance, nie odstępował jej ani na krok i sypał komplementami, z których się Majkowska śmiała głośno. Jankę trochę to dziwiło, ale później i tak się jej te zabiegi wydały komiczne, że śmiała się serdecznie razem z Melą. Śniadanie było doskonałe, wina wyborne i słońce tak wesoło przyświecało, że czuła, iż przenika ją jakieś ciepło denerwujące i że to tak dobrze siedzieć bez troski, bez myśli żadnej i bawić się, ale swoją drogą przypomniała próbę. Niech czekają. Cóż to ja się będę do nich dopasowywać? Majkowska bywała często despotyczną z kaprysu, a wtedy trzęsła teatrem i zmuszała, żeby wystawiano takie sztuki, w których ona mogłaby się popisywać. Cabiński ulegał, bo musiał i bał się, żeby w środku sezonu nie rozbiła mu towarzystwa swojem wystąpieniem z niego Stopolskim. Już było po trzeciej, gdy wróciły do teatru. Próba z dzisiejszego przedstawienia była w pełni. Cabiński chciał im coś grymasić, ale Majkowska spojrzała na niego takim miażdżącym wzrokiem, że się tylko skrzywił i odszedł. Matka przybiegła do niej z jakimś listem. Majkowska przeczytała, nakreśliła zaraz kilka słów odpowiedzi i oddała starej. Niech matka to odniesie, tylko zaraz. Mela, a jak go nie będzie? Zapytała stara. Niech matka poczeka, a oddać samemu. Ma tu matka na to i przytknąwszy się w krtań, po pijacku dała jej czterdziestówkę.
Zielonkowate oczy starej rozbłysły wdzięcznością. Pocałowała córkę w rękę i pobiegła. Janka szukała Głogowskiego, ale już go nie było, więc poszła do krzeseł, do mecenasa, który z powrotem przyszedł z nimi, bo się jej przypomniało owo wróżenie kiedyś z ręki. Panie mecenasie, jest mi pan coś dłużnym, zaczęła siadając obok niego. Ja? Ja? Dalibóg, nie przypominam sobie, czybym... Obiecał mi mecenas powiedzieć to, co pan zobaczył wtedy na mojej ręce. Pamiętam, ale muszę jeszcze raz zobaczyć. Ale nie tutaj. Chodźmy już lepiej do garderoby, to nikt przynajmniej uwagi nie zwróci. Poszli do garderoby chórzystek. Mecenas oglądał obie jej ręce szczegółowo i dosyć długo, a w końcu rzekł nieco zaambarasowany. Słowo honoru daję, że po raz pierwszy widzę takie dziwne ręce. Nie wiem doprawdy, czy... Ale proszę powiedzieć wszystko i absolutnie nic nie ukrywać. Widzi mecenas, choćby się śmiano ze mnie. Ale powiem, że prawie wierzę w takie wróżby. Ja wierzę w sny niektóre i przeczucia. Może to śmieszne, ale wierzę. Nie mogę powiedzieć. A zresztą ja sam nie jestem przekonany, czy to prawda. Wszystko jedno, czy prawda lub nie, ale mecenas musi mi koniecznie powiedzieć. Mój złoty mecenasie. Obiecuję mecenasowi solennie, że nie wezmę tego, co usłyszę do serca. Prosiła Janka, podniecona ciekawością i jakimś strachem niewytłumaczonym. Czeka panią jakaś choroba, jakby mózgowa. Ja nie wiem, nie wierzę w to. Daję pani słowo honoru. Mówię, co widzę, ale... ale... A teatr? Spytała. Będzie pani sławną. Będzie pani bardzo, bardzo sławną. Szepnął prędko, nie patrząc na nią. Nieprawda. Tego pan tam nie zobaczył, rzekła, wyczytawszy mu kłamstwo z oczów. Słowo, słowo honoru. Jest tam to wszystko. Dojdzie pani, ale przez tyle cierpień, przez tyle łez. Strzeż się pani marzeń. Niechby przez wszystkie piekła byle dojść, powiedziała silnie z błyskawicami w oczach. Niech pani pozwoli sobie służyć zawsze radą, pomocą przyjazną. Serca ludzkie są po to, żeby się wspierały wzajemnie. I pocałował ją w rękę z szacunkiem. Dziękuję. Pójdę sama, jeżeli będę nieszczęśliwa, to także sama. Dziękuję panu bardzo, ale litości nigdy bym nie zniosła od ludzi, a pan chciałby być dla mnie litościwym. Gwar kilkudziesięciu osób splątany z tonami muzyki dopłynął z dołu i wdarł się w ciszę, w jakiej się pogrążyli oboje. Mecenas ścisnął rękę Janki i odchodząc powiedział: Niech pani w to nie wierzy, ale niech się pani strzeże wody.
Siedziała jeszcze chwilę sama, targana niewyraźnymi przeczuciami, co były jakąś obawą i bólem jednocześnie, a potem zeszła na dół. Poszła do domu, zjadła obiad, czytała nawet coś, a wciąż słyszała te przepowiednie. Ciekawam, co to będzie i jak. Myślała, chodząc niespokojnie po pokoju. Będzie pani bardzo sławną. Strzeż się pani marzeń, powtarzała. Głupstwo. Zdenerwowałam się tylko niepotrzebnie, dodawała. Ale tak łatwo nie mogła pozbyć się ciemnych przeczuć, co się kłębiły gdzieś pod świadomością jeszcze. Będę sławną, uśmiechała się, powtarzając wolno i rozciągle te słowa. Strzeż się pani marzeń. Siedziała później i myślała nad sobą. Przepatrywała ten cały czas, jaki była w teatrze, tak dokładnie, że widziała prawie dzień po dniu, scenę po scenie. Com zrobiła? Zapytała siebie samej, obrywając prawie zwiędły bukiet Grześkiewicza. Jestem w teatrze, odpowiadała. I zarysował się znowu w jej mózgu ten cały świat, w którym żyła, i wydał się jej dziwnym, bardzo dziwnym w zestawieniu z tym swoim dawnym światem. Oglądała obydwa jakby z wysokości jakiejś i uczuła, że sama jest jakby na rozdrożu i że dwa te światy mają inne ruchy i inne centra przyciągające. Myślała długo nad swoją przyszłością, tylko jakoś nieświadomie. Bała się zagłębiać w myślach i stawiać jakieś wyraźniejsze przypuszczenia, gdyż czuła, że ją zaraz jakaś ciemność chwyta i zaczyna krępować jej myśli. Zajęła się jakimś szyciem i powoli myśli jej przybrały inny kierunek. Wytrzeźwiała prawie i choć myślała jeszcze czasami o tych wróżbach mecenasa, one już nie czyniły na niej takiego wrażenia. Wieczorem tego dnia przysłał jej mecenas za kulisy przez posłańca bukiet, pudełko cukierków i list zapraszający na kolacyję do Sielanki, wzmiankując, że będzie i Majkowska z Topolskim. Przeczytała i nie wiedząc co począć, zapytała Sowińskiej. Bukiet sprzedać, cukierki zjeść i pójść na kolacyję. Pani mi radzi? Sowińska pogardliwie zrzymnęła ramionami i odpowiedziała szorstko. I prędzej czy później to musi być. Wszystkie jesteście. Nie dokończyła zdania i wyszła. Janka ze złością bukiet rzuciła w kąt, cukierki rozdała i po przedstawieniu poszła prosto do domu, oburzona niezmiernie na mecenasa, który jej się wydawał bardzo poważnym i zacnym człowiekiem. Na drugi dzień na próbie Majkowska odezwała się do niej z przekąsem. Jesteś pani niepokalaną romantyczką. Nie, tylko powinnam szanować swoją godność ludzką. Żebyś była czystą jak śnieg, nie ujdziesz po twarzy. Idź do klasztoru.
Zadeklamowała Mela. Nie dbam o opinię, tylko wobec siebie chcę pozostać czystą. Każdy brud jest mi wstrętnym i nawet dla dopięcia swoich marzeń nie zrobiłabym podłości. Ha! Żebym ja wiedziała, co to jest podłość, brud i tym podobne wyrazy i czy dają jaką porządną pajdę, to zaraz zaczęłabym używać tego rano i wieczór w miejsce masła do bułek. Popatrzyły sobie w oczy z uśmiechniętą pogardą i rozeszły się. Janka zaczynała czuć głęboką niechęć do koleżanek, połączoną nawet z pewnym wstrętem. Znała już je wszystkie doskonale, tak, że wydawały jej się gromadą papug. Tak były bezmyślne, złe i głupie. Irytowały ją swoją wieczną paplaniną o strojach i mężczyznach. Przejmowały ją wprost gniewem, ich twarze uśmiechnięte i myśli swobodne. Ona, co śmiała się bardzo rzadko i tylko ustami, a prawie nigdy sercem, nie mogła znieść wesołości powstającej z byle czego. Poszła na lekcję do Sabińskiej, ale nie mogła zapomnieć tego pogardliwego zrzymnięcia ramion Sowińskiej i słów dzisiejszych Majkowskiej. Choćbyś była czystą jak śnieg, nie ujdziesz po twarzy, idź do klasztoru. Powtórzyła kilka razy, ale uderzyło ją nie pierwsze zdanie, tylko drugie. Nie, nie, mówiła, odpychając od siebie jakieś widma ze wstrętem. Skończyła lekcję i długo potem grała nokturny chopinowskie, znajdując w ich melancholii jakąś ulgę na własne smutki. Panno Janino, mąż tu zostawił rolę dla pani, zawołała dyrektorowa z drugiego pokoju. Janka zamknęła fortepian i zaczęła przeglądać tę rolę. Rola ta składała się z kilkudziesięciu wyrazów ze sztuki Głogowskiego i nie zadawalniała jej wcale, gdyż była małym tylko epizodem, ale serce jej zadrgało żywiej, bo to miał być pierwszy występ prawdziwy. Czytała Kaja Walden. Ciąg dalszy nastąpi.